A już za chwilę rozmowa z Andrzejem Prochoniem, przewodniczącym Rolników, Przedsiębiorców i Konsumentów. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Przed mikrofonem Beata Hołubowicz-Stachaczyk. Zapraszam na O tym się mówi. Panie Andrzeju, zorganizował pan protest. Co to za protest i czemu ma służyć?
Pani redaktor, szanowni państwo, ten protest ma służyć ludziom mieszkającym od miejscowości Srock do miejscowości Jarost, ale i do innych. Chodzi nam o zlikwidowanie tranzytu na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt jeden.
Czy pan jest też bezpośrednio tym zainteresowany, czy po prostu pan przejął rolę takiego przywódcy tych ludzi, którzy niekoniecznie potrafią sobie poradzić z tym problemem?
Pani redaktor, to jest najgorsze moja najgorsze moje zgromadzenie, dlatego że akurat ja mieszkam przy tej trasie. Mnie najlepiej wychodzi, jak pomagam innym obcym ludziom, którzy potrzebują tej pomocy. Akurat mnie też to spotkało i dlatego mówię, że to jest najgorszy protest, jaki kiedy w życiu robiłem. Tak, ciężko jest przejechać przez z jednej miejscowości do drugiej, ale najgorszą katastrofę przechodzą mieszkańcy Srocka. Tam, jak wiadomo, wszyscy wie, widzieli, wie, widzą, tam się mury rozlatują, domy się rozlatują po prostu. To jest niebezpieczeństwo dla, dla, dla i mieszkańców, i dla użytkowników.
Od kiedy jest ten problem?
Ten problem to nara, narósł, jak oddali teraz te trasy objazdowe. To jest od pierwszego lipca, to jest już nawałnica, a ta nawałnica dopiero przechodzi. My nie walczymy z tirami, z kierowcami, bo to oni jako kierowcy samochodów ciężarowych najtrudniejszy zawód, można powiedzieć, mają i my z nie, z nie z nimi. Jak wybudowali, tak wybudowali, to spierniczyli tą robotę, bo powinni szybciej, tak niektórzy mówią, znaki, ja się na tym nie znam. Ja jestem od tego, żeby zlikwidować tranzyt. A jak dyrekcja dróg zrobi, to jest ich problem.
A jak, co chcecie osiągnąć? Jak chcecie na kogoś wpłynąć, właśnie na kogo, w jaki sposób i co chcecie osiągnąć?
Pani redaktor, osiągniemy, ja zapocząłem bardzo delikatne te protesty. Jak się okazało, pierwszy, dałem przejazd samochodom osobowym. Wczoraj było już uciążenie, dzisiaj będzie następny, bo rolnicy jadą w pole, zjeżdżają, wyjeżdżają, to jest non-stop, tak będzie.
Czyli co będziecie robić?
Wykorzystujemy pogodę, tak jak do tej pory to jeździmy w pola, ale nasilają się protesty. To, co ja powiedziałem, ja tych ludzi nie zostawię. Nie tylko, że są czy moi znajomi, ale to chodzi o bezpieczeństwo nawet przyjeżdżających z zagranicy i z kraju.
Czyli dobrze, panie Andrzeju, co będziecie robić, jak będziecie zaostrzać proces, protest?
Już w tej chwili pani powiem, pani redaktor, szanowni państwo, od w środę, to jest dwudziesty szósty, Blokujemy rondo na dwanaście przecinek pięć kilometra, to jest rondo, jak idziemy od Piotrkowa w kierunku Łodzi, zaraz za Gierkówką.
Będziecie chodzić w kółko?
Nie, dlatego szacunek dla ludzi, dla mieszkańców, będziemy jeździć tak sprzętem rolniczym, jak i osobowym. Non stop będziemy jeździć od godziny dziesiątej do piętnastej. Złożyłem dokumenty.
Kogo chcecie zmusić do zmiany decyzji?
Dyrekcję dróg i autostrad w Łodzi.
Próbowaliście z nimi rozmawiać?
Do rozmów jeszcze nie doszło, nie, nie przyjeżdżają, bo po prostu nas, ja nie wiem, albo kpią sobie, ale myślę, słyszałem, że wypowiadał się pan dyrektor, czy jak, jest to, ja chwilę stanę na tym temacie, jest, ktoś mi podpowiedział, ja tego na bieżąco nie słyszałem. Myślę, że ten człowiek jest trochę psychicznie chory. Jeżeli chory jest albo gorączka go wzięła, to natychmiast niech się puknie w głowę, nie kubeł, tylko wiadro zmrożonej wody na ten pusty łeb naleje. Co on wyrabia? On nie wie, jakie go baty czekają, nawet to rondo zablokować. Pani redaktor, będąc tu w studiu, dziś zapowiadam makabryczne sprawy. To nie jest sobie, że jest rondo, ale ja już mam przygotowania, składam stosowne dokumenty, szykuję. Blokowanie S osiem, to jest tak dla nas najlepiej zrozumieć, blokowanie Gierkówki. To jest odcinek, odcinek Piotrków Częstochowa i Piotrków Rawa. Wystarczy, wystarczy to, ale to będzie w listopadzie.
Dobrze, ale panie Andrzeju, nie boi się pan tych mocnych słów i tego, że no w końcu złamie pan prawo? Że będą konsekwencje?
Już, już pani redaktor, szanowni państwo, powiem, wczoraj, zja-, zje-, kiedy zjechałem z protestu, były bardzo duże kolejki. Zjechali y, bardzo poważni ludzie, chcieli się spotkać ze mną, bo radio y, pięknie to opowiadało. Akurat stałem przy tym. Y, jadą media zachodnie. Jadą media nie tylko zachodnie, zagraniczne. Dlatego poprosiłem już ich, kiedy złożyłem stosowne pismo do wójta, do gminy Moszczenica, o blokadę ronda. Niech się zagranica dowie, zobaczy, jakich nieudaczników my w Polsce i na nich musimy pracować, jakich mamy.
Czyli rozumiem, panie Andrzeju, że będzie pan tak długo protestował, aż będą pozytywne skutki tego i zmieni się przejazd tych tirów.
Pani redaktor, ja tylko to y, chcę wykonać i po nowym roku to my mamy już rolnicze protesty y, w całym kraju. Y, także, także jak najszybciej, jak nie zmądrzeją, tak, tak, y, to jest ich problem. Oni mają, wie pani, dojść do konsensusu.
Nam chodzi zlikwidowanie tranzytu. Lokalne dojazdy ma, muszą być, mają prawo. Jesteśmy rolnicy, jesteśmy, niektórzy mają rolnicy i samochody ciężarowe. Lokalny dojazd tak, tranzyt nie.
Panie Andrzeju, kiedyś pan mocno działał w samoobronie, dzisiaj samoobrony już nie ma. Brakuje panu, stąd te, ten, te, ten przewodniczący rolników, przedsiębiorców i konsumentów. To jest jakby kontynuacja tej samoobrony takiej lokalnej.
Pani, pani redaktor, kiedyś moim nauczycielem był świętej pamięci Andrzej Lepper i stąd moje, ja nie wiem, jakie ja mam doświadczenie. Ja te, mnie tylko pozostałości zostały i bardzo dobrze, że na takiego trafiłem. Akurat miałem takie szczęście.
A te pozostałości, to o czym pan mówi?
Z pozostałości to jest nawyk samobrony. Nawyk samobrony.
Czyli na przykład te protesty, mówi pan, że to jest roz, sposób na...
Protesty. Ja jestem nauczony, pani redaktor, pomagać ludziom. Dlatego w czerwcu został zorganizowany zjazd w Warszawie był. Stwierdziliśmy, że wszystkie związki są przeciw rolnikom, przeciw przedsiębiorcom. Zaraz też wypowiem się na temat przedsiębiorców. Nie mamy związku, żeby nas jakikolwiek związek...
To to jest związek?
Do... To jest no, nowy Związek Rolników, Przedsiębiorców i Konsumentów.
Pan to założył?
Akurat jest organizacja, co to stworzone było w czerwcu i zostałem nim przewodniczącym.
I dobrze, skupia pan rolników, przedsiębiorców i konsumentów.
I konsumentów. Dlaczego przedsiębiorców? Dlatego przedsiębiorców, pani redaktor, szanowni państwo, że tyle było przedsiębiorców, co nawet tą trasę S osiem budowali, budowali stadiony. Ci podwykonawcy po dzień dzisiejszy nie dostali złotówki pieniędzy. To są firmy już zbankrutowane. Jeszcze tych ludzi, te, te rodziny będę bronił z tego względu, bo
A dużo ma pan członków tego związku?
no muszę te, się uśmiechnąć, bo coraz więcej przybywa. My dopiero teraz, to jest pierwsza, pod tym związkiem jest pierwsza ta blokada. Myśmy byli cicho do, do kwestii zarejestrowania. Jeżeli są dokumenty tak jak już potrzeba, tak dopiero ruszamy, ale to jest prawdziwe, prawdziwe wyjście moje, dopiero będzie po nowym roku z rolnikami. E, chodzi o CETA, o CETA, to to jest...
Ale to jest, to jest Związek Ogólnopolski.
Tak, tak, to jest na całą Polskę. Biuro jest dlatego, że my jesteśmy niezależni, nie na garnuszku obojętnie jakiegoś ministra. Biuro jest zarejestrowane niepłatne, K F A R osiemnaście.
Czy jak będzie trzeba, to też będą, będziecie państwo występowali przeciwko na przykład obecnej władzy, buntowali się przeciwko im, ich przepisów, przepisom i tak dalej?
Pani redaktor, to jest niewykluczone, bo musimy sobie y, nie zadać pytanie, tylko już odpowiedzieć. To jest od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jeszcze nie było normalnej partii, żeby pomogła ludziom, tylko ich... Widzi pani, to jest wszystko niszczone, handlowane, sprzedawane, rozdawane.
Rozumiem. Panie Andrzeju, do rozmowy na ten temat, na temat tego związku wrócimy, natomiast jeszcze jedno pytanie. Czy to oznacza, że w najbliższym czasie wszyscy, którzy będą przejeżdżali tutaj w okolicach Srocka, mogą się spodziewać blokad, mogą się spodziewać utrudnień bez względu na to, jakim samochodem jadą?
Tak, tak. Wczoraj też był problem, dlatego że już, yy, ja to co powiedziałem, pierwszy dzień był ulga do osobowych, wczoraj już by było natężenie wszystkich samochodów.
Czyli lepiej omijać.
Mnie się zdaje, no ja nie, ja to jestem dostępny do wszystkich, ale ta, tej, tej drogi, tej, tej drogi to lepiej omijać, tak, tak.
Nie pana omijać, tylko drogę omijać. Andrzej Prochoń, przewodniczący Rolników, Przedsiębiorców i Konsumentów, gość Strefy F M Piotrków. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.